Przy okazji możecie sobie zobaczyć działanie noży zębatych. Według mnie bardzo dobrze. Siekają. No martwi mnie trochę ten groszek, bo miał być, ale to nie wiem. Dobra, na razie się groszkiem nie będę przejmował. Choć to jakieś pieniądze poszły w błoto. Jakieś pieniądze poszły w błoto. Trzeba byłoby znaleźć nową roślinę, która ciągnie azot. 1100 obrotów dalej na młotkarni. Wiatr 1100, górne sita około 13. Z prędkością chyba nie przesadzam, bo ona tu fajna krucha. Tym bardziej, że jeszcze mamy ścieżkę półmetrową, może już nie ma pół metra, ale takie te 30 cm. No, na dole była ścieżka zielona. A tutaj już jest gorsza ziemia i ją podpaliło jeszcze. Jeszcze ją podpaliło. Ajajaj. No nic, zobaczymy. To już nie będzie rekordów. 13 hektarów miałem równo 13,60. No czyli mniej więcej pół hektara naczłapałem na te 70%. No to by wychodziło jeszcze 7 ton, bo tak pszenicy to jest 3,5 tony, bo 9, 9 i 3, 9, 9, 9 i 3 to jest 12. No 12,5 to było gdzieś 13 ton. No taki 100% to wychodzi 4600, 4700. Taki, że już dotknie wskazówki. No tak gdzieś to wychodzi z tych wyliczeń przynajmniej. Matematycznych oczywiście. No i zaczyna się, nawet kawy się nie można napić. Ale jeszcze nie jest źle. Bo to jest liche. Bo jest liche. Ale... No i to tak, tu opalone, tu takie, tu się wije po ślimaku, tu się nie wije, dobra, zwalniaj Chrisu. Nie chciałem, żeby ten skurczysyn wiatr się obrócił. No ale się obrócił. To już nic nie widać. Gdzieniegdzie jest tego perzu. To wam wspominałem na filmie, że on jest w tych paru odcinkach. No i tutaj na 99% jak dożyję tych żniw, jak końca tych żniw emocjonalnie, no to tu będzie kukurydza.
Teraz tak się zastanawiam z tym rzepakiem. Choć tu była przerwa, 4 lata, trafiłby na 5. rok. Coś się powinien udać ten rzepak. Tylko z doświadczenia polowego wiem, że tak jak miałem rzepak, no i w takim gównianym łanie niestety trzeba przyspieszać motowidła, bo tutaj już nic nie wpada do ślimaka, bo to jest tak po prostu dziwne. Dziwnie to upalone. Bo myślicie, że zwariowałem, nie? Nie wiem, na maksa chyba jest 7 na godzinę na jedynce. Ale już po prostu nie patrzę, czy on sypie tyłem, czy sypie, czy nie sypie. Po prostu jadę tyle i koniec, no gonię się. Tu też może prosta mi wyszła źle z tego względu, <clears throat> że za daleko sobie pojechałem. No, tu zobaczymy, no. No na razie coś w zbiorniku widać, 20 arów. 20 arów. Mniej więcej. No i tu znowu musimy przyspieszać. Bęben się nudzi. O. No i dobrze, że powiem wam, że nie wyregulowałem. Dobra, to już jest na tyle prosta. Poczekajcie. Tu się tak mniej więcej wyprostować do tej ścieżki. Już najwięcej, już taka długa prosta, że już mi dłuższa niepotrzebna. No mam nadzieję, że oni zdążą wrócić. Bo trochę tam było to wszystko rozbite, te decyzje. Max jedynki. Max jedynki. No i tu będą wpadać te śmiciory i dlatego właśnie się zastanawiam. Już A i B se wyznaczyłem, czy ja się po prostu nie odetnę trochę i nie zostawię tutaj tego gorszego odcinka, a zjadę trochę na lepszy. Ale to na razie sobie jeszcze wywalę uwrocie. Tylko nie wiem, czy on znowu nie zgubi mi tej A i B prostej. I tu mamy pszenicę. Ach. Przydałoby się trochę dłużej pospać, ale to się nie daje po prostu. No i widzicie, no to motowidła tu muszą być na dole, tu muszą być na górze. Tu muszą być tak, tu jakiś szalony rolnik zostawił jeszcze jakiegoś wąsa, mu się machnął. Zbierzemy i wąsa.
Ech, na jednym polu się obkoszę, to na drugim już będę miał tutaj. Ale wydaje mi się, że ona jakby jeszcze postała ten jeden deszcz, to nic by jej nie było. To jest jednak koniec, wiecie, listopada. To też jest inaczej, inna dojrzałość. Tu jakieś plastiki miniemy. To jest inna dojrzałość. No i teraz by się przydało motowidła zwolnić. Na tyle zwolnić. No i teraz na 100% będzie się syf sypał. Pas jezdny wskazany jest tutaj w dobrym stanie, bo to z góry pcha, mocno pcha. Bardzo łatwo, aby taki pas pierdylnął. No to jeszcze zostaje ręczny i hamulec nożny, ale wolałbym nie hamować takimi nożnymi i ręcznymi. No tutaj nie jest łatwo naprawdę, jeśli chodzi o koszenie. Coś tam wpada do zbiornika, wpada. Dobra, dobra. Szybciej, Chrisu, bo słychać po bębnie takie i po prostu po podsiewaczu, że tam nic nie wpada. No jak widzicie, no to motowidła na dole nie są zbyt potrzebne. Ale już tutaj na przykład na takich pochyłościach, na takich skłonach, oczywiście, że ich używam. Tylko zobaczcie, ja jadę ponad 5 na godzinę i z jaką ja prędkością mam te motowidła. Nie wiem, to jest tak, że chyba jaką prędkością jedziesz, mniej więcej ono się powinno kręcić z podobną. No, tylko delikatnie muszą ten łan przypychać, a nie mucić, bo ta pszenica jest sucha. Załóżmy, albo mamy jeszcze taką czarną dostaną. Jak tymi tą widłami ją tam tu, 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 tu. Bądźcie pewni, macie wymucone pszenice jak diabeł. Później się zastanawiacie, a to przez sita sypało. Nie, nie, to nie przez sita, to przez motowidła. To przez motowidła. Posypujemy sobie. No, wydaje mi się, że tutaj Asory przynajmniej na tym kawałku sobie poradziło. To aby może więcej coś padało względem tamtej pszenicy.
No nic, tu już mogą wpadać plewy, tu już może wpadać wszystko, no po prostu to już jest tak potężna góra i no nieraz brakuje tej masy. On jak nie ma masy, to wtedy też nie chce domucić, także to musicie wiedzieć, że jak za powoli jeździmy takim kombajnem, to też będzie wpadać wszystko. To nie jest tak, że nie będzie wpadało nic. Ja już szósty sezon na tym dziadzie siedzę, to wam cokolwiek mogę tutaj powiedzieć, jeśli chodzi o... Jak sobie ustawicie sita dobrze i jedziecie powolutku, na przykład takiej pszenicy 6-7 tonowej, jedziecie, nie wiem, na zegarze, kosicie na dwójce, jedziecie sobie 5-6, to jest za wolno. To on się po prostu nudzi wtedy. No i wam wszystko wpada wtedy, słoma, nie słoma. Patrzcie, jak uwrocie wypieprzył Chrisu, kurde. Kurde, ile to miałem? 11,4 jak przyjechałem. 2,5 hektara. 2,5 hektara i pojechała pełna przyczepa 13 i tam było 4,5 tony na małą. 17, tak? 13 i 4, 17,5 tony. To by trzeba było sobie jeszcze jakoś podzielić przez 17,5, podzielić przez 2,5. 7. No to zobaczcie, ile mi górka zabiera plonu. Miałem około 10 na dole, a już mam tylko 7. Jeśli sobie dobrze policzyłem areał, ale dobrze. Mam nadzieję, że sobie dobrze policzyłem. No ja sobie chyba to uwrocie wykoszę. No i będę czekał na transport. No i co tutaj było dawane, to pamiętacie? <clears throat> Dla przypomnienia. Stanowisko po rzepaku. Robione gruberem w systemie kopczykowym. Robione później talerzówką, siew w październiku, nie wiem którego. Na pewno były filmy, no bo tutaj starałem się zawsze na filmy na bieżąco wrzucać z siewu. Odmiana Asory, materiał własny. Zaprawiony zaprawą chyba Maxim Power, coś takiego. Jak jest coś takiego, to taką, tak mi się wydaje.
Wchodziły tutaj cynki, mangany bodajże, aminokwasy. Cynk to na pewno tutaj szedł. Aminokwasy. Już nie pamiętam, czy raz, czy dwa. Mówię, Asory jest delikatny i od razu wiecie. Zawsze się śmiałem, od razu mówię, da, jadę na grzybka czy na jakieś chwasty. Od razu dodaję tego. Pod górę jest łatwiej, jeśli chodzi o wrzucanie tego łanu. No tak rzekomo to wygląda, że łatwiej. No ale on ma tutaj, jest bardzo niziutki. Ale byk. Zaraz chrub na bęben. No i niestety no. Zaś trzeba się gonić przynajmniej jakoś tam optymalnie jeszcze dla kombajnu. Słyszycie, jak hydrostat ładnie wyje? To na dwójce by tu się zabył na śmierć. To i tak szczęście to jest taki jeszcze piasek, że da się tu pod tą górę podjechać tym kombajnem, bo obok jest taki piasek, że nawet Kubota staje z opryskiwaczem. No i mówię to do Sławka, że jak mówię, tam Kristu bajerujesz, mówi tak, ciągnik i bez napędu na takich oponach nie wyjedziesz? A ja mówię, no nie wyjadę. Co w zbiorniku? W miarę czysto. Widzicie? Moja teoria się spisała. Tam mamy kukurydzę na najstarszej wsi na Dolnym Śląsku. Jedna stoi, kuźwa. Jedna i tu są następne dopiero. No i tu... A dobra, to gówno. Nie pszenica, to tak ją tak sklina, sklina delikatnie, żeby ją nie wywracało, bo ją wywróci. No i tutaj też rzepik jest, bo tutaj wapno z cukrowni również było przewożone, także tego rzepiku to jest wszędzie nasiane. Tam też. Tylko jeszcze nie wyszedł tak. Może jakaś partia była trochę lepsza? Nie wiem, już nie mam pojęcia. Tutaj też było dawane wapno z kopalni i to może tego cukrowniczego nie szło tyle, co tutaj. Także tego rzepikoru to nasiałem tu wiele. No i teraz trzeba po prostu tą kukurydzą, bo to jest środek i doglebowy, i nalistny. Już nie będę stosował Lumaxa, już się z niego wyleczyłem. Po prostu gdzieś tam jakieś, wiecie, od płotu czy coś. Poszedłem, mówię, a tam zostało 20 litrów. Nawet pokrzywy się ostały. Po prostu nie wiem, co tam nie zadziałało.
Co tam nie zadziałało? No już do góry się nie będę gonił z pełnym zbiornikiem. Po prostu sobie jak ten nie będzie transportu, to jeszcze sobie zrobię ten dół. Będę sobie tutaj wycinał ten krótki odcinek, żeby też tutaj sobie trochę podgonić. No i rzekomo kombajn się nudzi teraz pod tą górę, z tej góry. 4 na godzinę, no. No i teraz trzeba by tutaj motowidła. Trochę żałuję, bo powiem wam, że kiedyś myślałem, tu jest takie fajne miejsce, taki pociągnąć te kable tutaj i nie wiem, czy tu nie byłoby lepiej, bo tak się wiecie, ucieka się z tego joysticka tą ręką. Oj, zobaczcie, jaka fajna. O, jaka fajna. Tu już tak czwórka, na tej czwórce tu te Asory jeszcze się... O, ale ładnie, Krysu, jedź całym haderem, no. No tak już zaczyna już huśtać, cyk, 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 cyk. No i widzicie, no i delikatnie podhuśta kombajnem. Te 4 na godzinę to tak się wydaje wolno, jak się jeździ 6 miejscami, 6,5. To te 4 jakby stał w miejscu. Co do zbiornika? W miarę. W miarę. <clears throat> W miarę czysta, no już lepsza nie będzie. No i te ziarno takie może być, że uda się w tym roku po prostu mieć wagę w tej pszenicy, dlatego że tu jest górka słabo, ale na dole jest dobrze i takie zbiorniki. Wiecie w czym rzecz, bo jak na dole jest gęstość 76 czy 77, no na górce wiadomo, że jest śród. No to nie idzie zrobić tej gęstości, ale jak na dole jest gęstość 82, a na górce tam ten śród, załóżmy, no to może te 78 się uzyska. No tej górki nie ma tutaj <clears throat> tak bardzo dużo i tak jeszcze się nad nią zastanowię właśnie. No i tutaj będę musiał sobie A i B i już tutaj poczekam na dole i wtedy jeszcze akurat będzie mi pasowało jeden tutaj sobie zrobić do góry i wąsik na ścieżce został. Zdążę go dociąć? A gdzie tam? A gdzie tam? No i dobra, ja sobie muszę takie AB wymyślić. O, jakieś dłuższe muszę sobie wymyślić. No i takie właśnie szerokie uwrocia. Widzicie te zielone, te naprawdę ona tak samo odbiła. No fajnie byłoby się jakieś ścieżki złapać. O. O, ty gamoniu, ty.
Było 13,5, tak? 70 arów, no prawie cała szyba, no ale to kosimy tutaj gorszy odcinek, bym powiedział. No i teraz właśnie nawigacja jest bardzo dobra. Tylko teraz tak. Jak wam mówiłem, to jest ze skosa cięte. No i te szerokie uwrocza są właśnie potrzebne chociażby na to, bo ona jak będzie najeżdżać, to będzie nas, a skręć w lewo, skręć w prawo. Jeśli dobrze sieję, jeśli dobrze zasiałem, to najprawdopodobniej jak się złapie ścieżki, to powinno mi to wyjść. 0,3 skręć. No i w ścieżce można się pobawić jakieś tam delikatne skręcanie. Ale to 0,3 w prawo, no to rzekomo w teorii powinno mi tutaj więcej zostać. No i się okaże. No, na tym uwrociu wiecznie ta jakaś ulewa, nie ulewa, to ta woda sunie i tam się zatrzymuje. No i dlatego tam była woda, tam był plon. O, tak to ładnie podsumuję. To sobie możecie teraz porównać, jak po prostu woda w tym roku, brak jej w krytycznych momentach, jak wpłynął na plon. Diametralnie wpłynął. Choć tu na dole i tak jest, widzę, że naprawdę ładna. Jeszcze jest ładnie. Tą kierownicą ktoś pisał, że tak kręcę na lewo, na prawo. No to już właśnie tak żartobliwie <laughs> napisałem, że mam luzy w łokciach. No, dojadę do końca i będzie 100%. No a tu nikogo nie ma. No i dobra. Przerwa rolnikowi też się należy. Nie byłoby źle. <clears throat> Za chwilę byłoby tutaj wykoszone według nawigacji 3 hektary. Mam header wpisane 5 metrów. 5,10 to się nie odważę wpisać, bo będę miał wąsy, będą mi zostawać. I tak gdzie niegdzie mnie machnie, mam wąsy. No i tutaj już widać, o, prędkość koło 4 na godzinę i te około 1100 utrzymuje obroty bębna. No, w szybie nie widać, to zaraz będzie stówka. Zaraz będzie stówka, także ja sobie zjem na spokoju obiadek, już nie będę wjeżdżał. Ustawię się, rozłożę sobie rurę do wysypu. Przekąszę sobie. No i mam nadzieję, że coś wam sensownego powiedziałem w tym filmie. Jeśli chodzi o zbiór. O, no mówiłem, dojadę na dół i będzie stówka do końca. No i dojechałem do końca i jest stówka.
No to sobie podajnik rozłączę. O, będę sobie jeździł w tą stronę. Transport na razie zostawię sobie gdzieś tutaj. Na ścieżkę niech sobie wjedzie. No, będę jeździł w tą stronę. Albo wygonię ich całkiem pod bok. Kawa się wywraca. Co, jeszcze idziemy ją zobaczyć? A tu będzie bezpiecznie. Będzie bezpiecznie. Idziemy jeszcze do zbiornika zobaczyć, zaraz rozłączę mocarnię. Dobra. O, wyczyszczę sobie szyby. O, same plusy. Trzeba sobie headerek położyć delikatnie na glebę. Idziemy zobaczyć do zbiornika. Kombajn się wyczepał. To sobie rozłączę mocarnię. No i tyle no. Jakieś zielone ziarno wpadnie. Jakaś połówka się pojawi, ale zobaczcie. Kosiliśmy górę tak naprawdę teraz. No dół, przepraszam, ten pasek to jest z dołu tu wypchany. No to ziarno jak cholera, to po garści czuć, że ciężkie. O, praktycznie 100%. Nie wiem, czy ktoś jedzie do mnie. Ale to mówię, w spokoju sobie przetrę. Przetrę sobie szyby. I tu właśnie była ta rekordzistka, tu! Tu zobaczcie po tym łanie normalnie jaki gęsty, ja pierniczę tu. Kłos na kłosie był. Fo. Ta, wezmę sobie zmiotkę. No gdzie niegdzie te perzowisko się pieprzone trafi. Prawie, że już równo, widzicie? Ten jeszcze tu odcinek, to zawsze mówiłem, że na 21 metrów uprawiam i to widoczne jest. O! Przyjrzymy się teraz ochronie. Prioktokonazol i azystroblina poszła takie 4-5 dni przed kwitnieniem. No tak się nie w idealnym punkcie, ale my można powiedzieć, że ręce brudne, jak to kombajnista wchodzi, wychodzi.
Ale nie, za późno wam o tym powiedziałem też. Kto będzie chciał, to se oglądnie. Se tak myślę. Se, no tak se. Sobie tak myślę. A jakby tak sobie Cerateka wlał do kombajnu, bo co zamówiłem właśnie z myślą i tak trochę to za późno się ogarnąłem z tym Ceratekiem, bo na pewno by lepiej było. Mówię tak, skoro w aucie działa, skoro w Kubusiu działa, to i może w kombajnie mu trochę pomoże. Wiecie, tutaj są... Ten silnik cały czas pracuje praktycznie na bardzo dużym obciążeniu i na bardzo wysokich obrotach. I ja sobie tak nieraz otworzę drzwi i sobie tak słucham. Brudny, no ale dobra. Brudny kombajn, szczęśliwy kombajn. Ważne, że działa. A blachy to można sobie wyczyścić. To też ta awaria i tak cały czas coś się wokół dzieje, to właśnie ten olej wtedy z siłownika kapał. Tak to wygląda. 23 lata ma. 23 lata. I wydaje mi się, że ten silniczek teraz dużo ciszej pracuje, jeśli tak patrzę na jego głos. Widzicie, ten olej poszedł, kurwa. Aż tu po osłonach wtedy z tego siłownika. Ale co jak co, one mają piękne te brzmienie. Ale słyszę nawet po rurze, że już się wyciszył. Wczoraj go wylałem. Jakoś tak. Jakby po euforii był nalany. Na serwisie podgrzałem go w tackach. Tak se pochodził 10 minut, żeby to się ładnie rozprowadziło i rura w pole, bo to nie ma czasu, bo to tam jest w przystosowaniu, że tam oszczędzasz trochę, nie kręcić na maksymalne obroty. No tu się po prostu nie da i tak liczyłem się, że to może nie będzie działać idealnie w 100%, ale mówię, coś podziała. Dobra. Prezentacja była. Lampki znacie z poprzednich filmów.